Witajcie serdecznie. Tu myślę, że widzom i czytelnikom naszego portalu siedzącej obok mnie postaci nie trzeba przedstawiać, ale mamy nadzieję, że, że wywiad ten rozejdzie się jak najszerzej, więc pozwolę sobie na krótką laudację. Pieśniarz, poeta, bard, piewca Sarmacji, Słodkiej Francji, historyk sztuki, pan profesor Jacek Kowalski.
Kłaniam się nisko.
Mam nadzieję, że nie zapomniałem o niczym z ważnych pana wielu dokonań, dokonań i wielu zainteresowań. A dzisiaj spotykamy się też na dwudziestych siódmych Targach Książki Historycznej i chciałbym na początku zagadnąć może pana o pana najnowszą publikację. Jakby chciał, zechciał pan może, nie wiem, w trzech słowach.
No już mówię, ta najnowsza publikacja to już ma rok.
No tak.
Prawie. Ona dzisiaj dostała wyróżnienie w, w kategorii edytorskiej, czyli wyróżnienie w ramach Nagrody Clio. Stąd przybyłem do Warszawy na zaproszenie wydawnictwa, to przede wszystkim dla wydawnictwa jest święto, bo to jest chwała wydawcy, że wydał książkę w sposób zasługujący na taką edytorską nagrodę. Rzeczywiście książka jest gruba i duża. No mimo wszystko muszę powiedzieć, że w ciągu, znaczy nie, już dzisiaj się ukazała jeszcze jedna moja książka, inna.
O.
Także i to nie, no to pan nie musi w ogóle tego wiedzieć.
A to przepraszam, że...
Ona przyjechała z drukarni wczoraj wieczorem i dzisiaj już jest w księgarni, ale nie w Warszawie, tylko w Poznaniu, na Kościuszki sześćdziesiąt osiem w księgarni Dębogóry. Książka Missa Est, Msza Święta Panów Pasków, czyli mówiąca o, o liturgii i o obyczajach mszalnych, by tak powiedzieć. To jest taka gawęda liturgiczna, poszerzona, to dotycząca szesnastego, siedemnastego, osiemnastego wieku w skrócie. Ale to jest, jeśli mówimy o najnowszych książkach, to najnowsza, a będą jeszcze inne publikacje też jutro może albo pojutrze przyleci z drukarni książka Średniowiecza, obalanie mitów, podręcznik bojowy.
O, no to, to, to brzmi <laughs> bardzo zacnie.
Kolejna i dwie, i dwie płyty, który, z których jedna też pojawi się za chwilę, to będą, to będą kolendy Jacka Kowalskiego, Jasny Bóg, tak się nazywa ta, ta płyta, i moje własne piosenki Rzeczpospolita Niebieska w postaci audiobooka i w postaci płyty, ale to, przepraszam, wywołał pan sam temat, ale oczywiście tylko wydawca dzisiaj powinien świętować mhm.
Nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze. My...
swoją książkę i moją książkę i ta, tę najgrubszą i taką, która właściwie została też nagrodzona i o niej mam mówić.
Mhm. Dobrze, dobrze. Ja wszystkie te publikacje postaram się gdzieś potem dorzucić do tego nagrania, żeby...
A ja nie, mo nie mogłem z uczciwości wobec wydawcy i siebie tego nie wspomnieć, skoro mówię o najnowszych.
Nie no, to oczywiście.
A ta ma już, no ile? jedenaście miesięcy. Książka, która była rzeczywiście nowym wyzwaniem. Sam pan przed chwilą przy kawie powiedział, że to trochę jakby obok tego, co robiłem do tej pory. Nie do końca, ale faktycznie jest to taka odnoga inna troszeczkę.
No, pisałem ją troszkę jako historyk sztuki, trochę jako, no, nie literaturoznawca, ale miłośnik poezji dziewiętnastego wieku i tej wcześniejszej i przede wszystkim poezji takiej neosarmackiej, niektórzy mówią, czyli romantycznego sarmatyzmu. Książka jest poświęcona operze. Operze Narodowej, czyli ta opera to Straszny Dwór, tytuł Straszny Dwór, czyli sarmackie korzenie Niepodległej. I chodziło generalnie o to, żeby pokazać, w jaki sposób Straszny Dwór, on tutaj jest częścią większej machiny literacko-muzycznej oczywiście, takim szczytem, po który wynurza się z otchłani innych dokonań, mianowicie jak ten Straszny Dwór z innymi przyległościami przeprowadził kulturę staropolską do roku osiemnastego, no w konsekwencji także do dzisiaj. Bo któż czyta literaturę staropolską? No, dużo ludzi czyta. Ale myślę, że znacznie więcej osób czyta Potop Ogniem i Mieczem i ogląda te filmy, prawda, ma w pamięci.
No oczywiście, no to jest taki symbol.
No tak, ale poza tym to nie jest zła literatura. To powiedzmy sobie, że dzięki naszym przodkom w wieku dziewiętnastym, którzy się zafascynowali akurat Sarmacją, a wcale nie było to tak do końca oczywiste, choć dla mnie wydaje i zawsze mi się wydawało, że to oczywiste, no przecież tradycja staropolska, jak żeby można było się nią w dziewiętnastym wieku nie zachwycić. No, ale to nie było właśnie, to nie było oczywiste i też dla Moniuszki, który tworzył Straszny Dwór w pewnym momencie już po dwóch operach, które też miały taki skręt staropolski, to była rzecz w miarę nowa, ponieważ wcześniej tworzył opery, tak jak oczywiście myślę tutaj o Halce, oczywiście jak najbardziej z akcentami staropolskimi jest i Kontusz, i Polonez, ale tematyka jest, powiedziałbym, taka społecznie trochę inna. A tutaj mamy pochwałę życia staropolskiego i wydawałoby się, że ta pochwała jest no, taką pochwałą. I nawet dla niektórych nudną. Wiele osób się przyznaje, że nie lubi ani Moniuszki, ani Strasznego Dworu, że to jest takie, jakie jest, że właśnie tak Chopina to lubią, a tego nie, nie lubią. Ja zawsze Straszny Dwór lubiłem, co nie znaczy, że go znałem dobrze. I przyznaję, no przede wszystkim pamiętałem melodie i niektóre melodie, niektóre teksty. W książce zająłem się przede wszystkim tym uniwersum przekazywanym przez tę operę i procesem tworzenia. Okazało się po przyjrzeniu się literaturze, którą znałem wcześniej, no nie za dobrze, literatura przedmiotu. Tutaj myślę o tym, jak się człowiek zabiera do książki, zabiera się do tematu. No, no okazało się, że jest parę rzeczy, które można dopowiedzieć, ale oczywiście bardzo wiele można było zebrać z tych świetnych studiów, artykułów, które się już ukazały na temat Moniuszki i na temat Strasznego Dworu, no ale, ale są kwestie, co cieszy, do dopracowania, do zgłębienia i to w sposób, to było też takie zadanie, że to ma być jednak dla przeciętnego czytelnika. Udało się wynegocjować, że są tam przypisy i właściwie jest to podróż przez interpretatorów Strasznego Dworu, tak w dyskusji z nimi, przez interpretatorów, mało tego, także czegoś takiego, co się nazywa no, no, polski Biedermeier. Nie wiem, czy pojęcie znane szanownym panom.
A to myślę, że akurat tu można by słowo powiedzieć, bo nie wiem, jak nasza widownia, czy...
No to ja mogę mówić, może nie, ale w każdym razie mogę, mogę nie mówić, ale chodzi, generalnie chodzi o ocenę tego właśnie mm, Elementu, czy tego fragmentu polskiej literatury romantycznej, który poświęcony jest staropolszczyźnie.
Ta, to najwyżej dołączę przypis.
Otóż jeszcze nie tak dawno, i właściwie to dzisiaj, do dzisiaj trwa, bo to jest kwestia sporna, oddzielano wielką literaturę romantyczną, w której jednakowoż pojawiają się przecież motywy i tematy ściśle staropolskie. No mamy Pana Tadeusza, mamy, mamy dramaty Słowackiego, gawędy Rzewuskiego. Oddzielano to od całej reszty takiego dla jeszcze badaczy przedostatniego pokolenia i no, może nawet ostatniego pokolenia, to taki plankton niewiele znaczący, takie sobie jakieś tam poezje niewiele warte. A zatem Wincenty Pol, Syrokomla, Ujejski nawet, prawda, bo to ani postępowe to, ani zadziorne, nie ma tam rzucania się z motyką na słońce, nie ma żadnego wadzenia się z Bogiem na przykład, tylko wszystko takie pobożne, uładzone, comme il faut. No i ta literatura była tak poklepywana po ramieniu. Ten termin yy, Biedermeier został zastosowany do literatury polskiej, która mówi nie o mieszczanach, bo akurat w Niemczech ten termin określa się, no tutaj dużo można by powiedzieć, to jest cały nurt przede wszystkim badań nad tym Biedermeierem wtórnych, ale można powiedzieć, że to jest taki synonim do mieszczucha, który żyje tak jak Pan Bóg przykazał, przy kiełbasie, piwie, prawda, i jest rodzina, dzieci, taki, i to nawet taki trochę może przygłupkowaty trochę, ale taki, taki porządny, jak to mówią w Poznaniu. No, że to właśnie ta sarmacka literatura romantyczna to taka trochę jest, że ci bohaterowie to są zawsze tacy porządni, wierzący i, i porządni, no a jak już walczą, to za ojczyznę i najwyżej giną tragicznie, miłość może jakąś mają, no ale to tak jakoś takie jest.
Znaczy.
Tymczasem literatura to, to nie jest dokładnie to samo, co w Niemczech. Rzecz jasna, są różne Biedermeiery i w Niemczech, i w Austrii z tego nurtu, no ale przyczepienie tego akurat, tej akurat etykiety polskiej powieści i polskiemu poematowi romantycznemu, ewidentnie romantycznemu, sarmackiemu. Tutaj profesor Andrzej Waśko stworzył termin romantyczny sarmatyzm, który mi bardzo odpowiada. Choć sarmatyzmu nie uznaję jako takiego solo. Tak? Uważam, że sarmatyzmu nie było, że termin jest krzywdzący i nie powinno się go używać. Natomiast ten romantyczny sarmatyzm to jest pisanie o staropolszczyźnie w wieku dziewiętnastym, niekiedy niezwykle piękne, które nas ukształtowało. No bo właśnie, po to, bo właśnie Wincenty Pol, którego już teraz mało kto czyta, ale jest renesans Wincentego Pola i Mohorta na przykład. I Straszny Dwór jest czymś, co pojawiło się w polskiej operze, na długo jedynym takim wielkim, która odpowiada temu nurtowi właśnie w warstwie muzycznej, konkretnie no i słowa, i muzyki. Pasjonujące było jednak nie tylko to, bo to jest jedna rzecz, o tym wiedziałem. Natomiast jak człowiek się zaczął zbliżać do Strasznego Dworu, patrzeć na to, co się wtedy pisało, kiedy to się stało, jak to było, no to To jest tak, że Straszny Dwór powstawał w momencie, kiedy Warszawą wstrząsały rozruchy tak zwanej rewolucji moralnej, tuż przed powstaniem styczniowym. Moniuszko w tym udziału nie brał czynnego. Był konserwatystą, był człowiekiem spokojnym, ale no, fala dziejów wyniosła go na szczyty wtedy takiej, no, no powiedziałem, nomenklatury muzycznej w Warszawie. Był dyrygentem, czyli dyrektorem, jak to wówczas mówiono, Polskiej Opery, Teatru Wielkiego. Ale w czasie tych manifestacji, kiedy władze przejmowały nastroje, bo niekoniecznie władzę przejmowała administracja, bo to nie, ale jednak nastroje, które panowały w pewnym momencie, tak zwane polskie czasy, nad tym, co się działo w Warszawie, on oczywiście uczestniczył, komponował na rzecz manifestacji, wręcz można tak powiedzieć, mszy patriotycznych, no ale nie zdecydował się oczywiście na udział w powstaniu, powstaniu, co mu niektórzy wyrzucali, co bzdurą jest. No, był statecznym dyrektorem opery, instytucji, to nie do niego należała walka. Natomiast właśnie podczas tej rewolucji moralnej, a nie po, nie po powstaniu, nie w czasie powstania, powstał rękopis najpierw libretta, czyli tekstu Jana Chęcińskiego, wybitnego poety, można powiedzieć dramatopisarza, tłumacza, aktora, reżysera, zamówiony przez Moniuszkę. I ten, ten tekst zyskał muzykę. Zresztą to było arcyciekawe patrzeć, jak ta muzyka wyciąga z tekstu, a niektóre rzeczy, niektóre tuszuje. Moniuszko tutaj nad tym panował, ale potem jeszcze był cenzor. I ten cenzor, którego mogłem poznać przez rękopis zachowany w Pradze czeskiej. Rękopis nieopublikowany do tej pory, mam nadzieję, że to się stanie. Dotarłem jako jeden z nielicznych badaczy Moniuszki do tego rękopisu, co nie jest trudne, no ale wymaga chęci i wymaga, wymaga tego, żeby to zrobić po prostu. No to wyjazd do Pragi oczywiście, niestety, bo akurat nie udostępnia Archiwum Narodní Divadlo, nie udostępnia tego w formie internetowej, nie robi zdjęć takiej ilości, więc trzeba było pojechać i całe szczęście.
Wyjazdu do Pragi pewnie. No tak, właśnie.
No i można było poznać polskiego cenzora w rosyjskiej służbie, on, który pociął ten rękopis w taki sposób, że na premierze wiele rzeczy nie zabrzmiało tak, jak dzisiaj brzmią. I to było arcyciekawe, bo widać było, jak ten tekst był aktualny. Bo przecież Straszny Dwór w trzy dni po, w, no, po trzecim wykonaniu został zdjęty. Pytanie dlaczego?
Mimo tej cenzury, mimo tego, że został przecież wycięty, tak?
No mimo tej cenzury, bo zawsze dzieło wystawiane i reakcja publiczności są no, na pewno inne niż to, co przewiduje cenzor, skreślając tekst.
No tak.
I niekoniecznie nawet musiał to być tekst. My nie wiemy do końca, jak to było. Pewnie rzecz wypłynie. Ja myślę, że w końcu to wypłynie z jakiejś, jakiejś korespondencji, jakichś pamiętników. Co to takiego było? Moniuszko jest arcydowcipny w swoich listach. Napisał, że zdjęto Straszny Dwór i nikt nie wie dlaczego. Oczywiście wiadomo było dlaczego. On to wiedział, ale nam tego nie przekazał, ale myślę, że to się gdzieś przechowało. Do tej pory jeszcze nikt tego nie wyjaśnił.
Miejmy nadzieję.
Niemniej to była fascynująca podróż przez te meandry czegoś, co <clears throat> nam się wydaje ulizanym wizerunkiem Sarmacji, bo on jest ulizany, to trzeba powiedzieć, jest w stylu, powiedziałbym, Januarego Słodowskiego, Kossaka, takiego, nie chcę używać słowa Biedermeier, ale takiego właśnie jasnego widzenia Sarmacji. To jest taka antologia wszelakich motywów. Mamy arię Miecznika, prawda, patriotyczną o tym, jaki ma być zięć, prawda, waleczny, kochający ojczyznę. Mamy, yy, oczywiście mamy Mazura. Ta aria jest polonezowa Miecznika z kolei, czyli jest polonez i Mazur, te dwa główne tańce narodowe. Mamy motyw, motyw zdrady narodowej oczywiście, mamy motyw dworu, ale mamy też motyw zamku, bo tak naprawdę ten straszny dwór to jest zamek, to nie jest, to nie jest dwór, wbrew pozorom, nie, nie.
Nie jest dwór.
A dwór modrzewiowy to jest rodzinny dwór Stolnikowiczów i on ma swój krajobraz w tym, w tej operze, osobny, osobną arię, osobny tercet cały i to, to są arcyciekawe rzeczy, jak takie ulizane rzekomo, powiedziałbym, że rzeczywiście mogą się wydawać ulizane tematy, były niebezpieczne. W tle tego, co się działo wówczas w Warszawie. No bo dlaczego nastąpiły rozruchy w Warszawie? No nie dlatego, że rewolucjoniści do nich wezwali, czyli mówię tutaj o tych, którzy później przygotowywali powstanie styczniowe, tylko dlatego, że bezpośrednim impulsem, prócz działania tych wszystkich podziemnych struktur, było rozwiązanie Towarzystwa Rolniczego, jak najbardziej konserwatywnego. Tylko że ono było jedyną oficjalną taką organizacją, która mogła uchodzić za reprezentację Polaków. Wielopolskiemu to strasznie wadziło i po prostu ją zlikwidował. I to wywołało rozruchy. A program też bardzo solidarnościowy, ugodowy tego towarzystwa, e, Towarzystwa Rolniczego właśnie został zreprodukowany w Strasznym Dworze w wersji rymowanej, po czym wykreślony przez cenzora. A wygląda laurkowato. Zgoda z chłopami, nie tak jak w Halce, że gdzie pan, prawda, uwodzi dziewczynę z ludu, po czym, prawda, Jontek tam zamierza mu <laughs> zrobić kęsim. Tutaj wszystko jest niby cacy cacy i to właśnie się nie podoba. I tam jest szereg takich innych rzeczy ciekawych. Sama aria z kurantem, no to jest jednak arcydzieło, ta aria z kurantem, to jak ona jest skonstruowana, bo mówi do nas kurant, nie ma słów. Mówi do nas kurant. Co on mówił w momencie, kiedy nastąpiła premiera? To no, w książce usiłuję się z tym zmierzyć i wydaje mi się, że to no, trochę, mam nadzieję, udolnie, ale jest to pewna tajemnica. Moniuszko napisał, że to się najwięcej podobało, kurant. W recenzjach też o to zahaczano ciągle, o tego kuranta, ale czy on spowodował zawieszenie przez cenzurę sztuki?
Tak, czy coś, co powiedział przed wystąpieniem właśnie.
E, trudno powiedzieć, trudno powiedzieć, nie, ale to jest bardzo ciekawa rzecz, bo on do dzisiaj wzbudza emocje i można też prześledzić tej recepcji tego dzieła.
I arii z kurantem i całego oczywiście Strasznego Dworu, aż do dni dzisiejszych. To tak dodam mimochodem, że wbrew pozorom to jest niezwykle znacząca rzecz, bo jeszcze w latach komuny Kisielewski na przykład, Stefan, napisał w takiej książce o Gwiazdozbiorze, czyli o sławnych muzykach, o Moniuszce, że wszyscy znają arię z kurantem i że przyjaciele sobie ją nucą, prawda? Nie przyjaciele, przepraszam, to jest sygnał dla zakochanych, chyba dobrze tak, tak to wyglądało. Ja się z tym nie spotkałem, a natomiast w pewnym sensie olśniło mnie, dlaczego Kisielewski, kpiarz i nieustanny taki podskórny, rozmaity tam wywracacz, to napisał, bo to był sygnał Radia Wolna Europa. Wtedy ja to pamiętam, jako małe dziecko śpię, a tutaj aria z kurantem mi chodzi jako sygnał radia. Ponad granicami <laughs> przyjaciele i zakochani sobie rozmawiają tą arią. To żyło może bardziej w przedpoprzednim pokoleniu, w poprzednim, dziś chyba troszkę przygasło i jest wstydem, że Moniuszki nie mamy na pierwszym miejscu wszędzie. Nie, żeby to tak musiało koniecznie być, tylko że byłoby to rzeczą naturalną, że nawet twórców, których ktoś nie uważa za pierwszoplanowych, ja uważam go za pierwszoplanowego, no ale nie jestem muzykologiem, może jestem tu skrzywiony. Tak czy inaczej jest wielką postacią i o takie postaci, o ich spuściznę dbać, dbać należy. W każdym razie w tym dziele się objawia to, to wszystko, co, co można było w dziewiętnastym wieku powiedzieć o staropolszczyźnie. No i jest jeszcze druga sprawa. Tam są również takie tematy, które, poruszone tematy, które to tak wyszło zresztą w trakcie pisania książki i tak ją skonstruowałem, że te tematy są przewodnimi tematami polskich sporów o nowoczesność i konserwatyzm. Od czasów jeszcze przed Moniuszką do dziś. To są spory, które dotknęły samego Moniuszki. Mianowicie potępiano go, no, tak obrażano już po jego śmierci, jako kogoś, kto jest takim zaściankowym twórcą, prawda, bo się nie wypromował w Europie, albo może jego muzyka jest niedojrzała. No i byli obrońcy, byli ci, którzy zawsze go wielbili, ale nie zgłębiali za bardzo jego twórczości. Mieli te, to uwielbienie, można powiedzieć, bardziej w gębie niż w uszach, no ale byli obrońcy świadomi i świadomi krytykanci. Można rzec, walka fraka z kontuszem. To też jest oczywiście w Strasznym Dworze.
Tak, peruki.
Ta walka fraka z kontuszem zresztą dość dowcipna, to jest taka igra, taka gra z konwencją, bo ta absolutna konwencja, już fraków wtedy nie noszono, ale wie pan, frak, cenzor wykreślił frak, ponieważ nie podobał się, ponieważ to był negatyw kontusza i czamary, a w tym czasie, właśnie w czasie rewolucji moralnej, Warszawa przywdziała strój narodowy.
Tak, nie złapał się.
I ulica Warszawska widziała same czamary i konfederatki. I brzmiała piosenka: Warszawiaczek zrzucił fraczek, przeciw cara jest czamara. Nagle to się okazało, że jest absolutnie temat polityczny. I ta staropolszczyzna przez to biła po oczach straszliwie.
No teraz wydaje się to takim muzeum, można powiedzieć, ale nie, bo szanowni panowie przecież ubierają kontusze. A ja myślę nad kupnem czamary, ale na razie nie mam pieniędzy, żeby sobie ją uszyć i może bym się za bardzo w niej pocił, ale te czamary, no te, które widzimy na rycinach, na rycinie jednej, jedynej, która pokazuje głównego, jednego z głównych bohaterów Strasznego Dworu, jak tak popatrzeć na tę rycinę, Kossaka zresztą, według rysunku Kossaka, to ona jest bardzo blisko mundurów powstańczych i portretu Langiewicza, który wykonywano, publikowano w prasie europejskiej rok wcześniej.
No, w wolnych chwilach.
Rok? Dwa lata wcześniej z hakiem. Ewidentnie, oczywiście ta rycina publikowana w prasie też była trochę skrzywiona z tego munduru w stronę ubioru takiego lekko staropolskawego, pewnie takiego mniej więcej jak tutaj w Warszawie się yy, przywdziewało. To widać zresztą po zdjęciach później, w jakich mundurach czy ubraniach powstańcy robili sobie wyruszający w bój robili sobie zdjęcia. Niekoniecznie są to autentyczne mundury, często oni to ubierali w atelier fotografa, ale to właśnie świadczy o tym, w jakiej, jakim świecie wyobrażeń oni żyli. To zostało i na scenie, no i w tej sztuce pokazane. Także to też dla mnie była pewna nauka.
Wracając jeszcze może na chwilę do samej książki, wracając no, do nagrodzonej przecież całkowicie zasłużenie, no bo edycja jest przezacna z dołączoną płytą, z komentarzami właśnie do tego oryginalnego, na ile się dało znaleźć, tak, libretta Strasznego Dworu. To, to gdyby pan chciał może coś tu jeszcze o samej książce.
Książka zaczęła powstawać niecały rok temu, tak naprawdę. Oczywiście przygotowywałem się do niej wcześniej, ale potem to było rozpoznanie bojem również, bo musiała zostać napisana do zaawansowanego lata, czy właściwie do początku, tak, do początku lata. A zacząłem ją pisać
No tak, bo to miało, rozumiem, związek z rokiem moniuszkowskim, tak, i niepodległości przede wszystkim, no tak.
z rokiem niepodległości. Niepodległości i Moniuszkowskim, mhm. Natomiast ona miała się ukazać i ukazała się przed dwudziestym pierwszym grudnia, a żeby się ukazała, musiała zostać złożona, nie tylko napisana, i ten proces składu trochę trwał, zwłaszcza że to jest osobne dzieło edytorskie rzeczywiście artysty plastyka, który to bardzo pięknie i, no, i bardzo pracowicie opracowywał, no a należało do niego nie tylko dodanie ilustracji, opracowanie takiego layoutu, ale między innymi wymyślenie, jak zrobić z tym, tym librettem, które miało być z jednej strony, wie pana, rękopisem, nieczytelnym, ale to jest niewątpliwie smakowita rzecz dla tych, którzy wiedzą, że go nie ma w internecie, a jest rękopis zreprodukowany Jana Chęcińskiego.
Napisane. Mhm.
Z drugiej strony tekst, który różni się trochę od tego rękopisu, czyli Moniuszko swoje zrobił, prawda? A jednocześnie różniła się Wersja po cenzurze. I jeszcze były skreślenia cenzorskie, które były cofnięte, które też chcieliśmy tam uja- uja- No więc to była taka, taki pasztet, który trzeba by było, trzeba było zrobić, no, żeby był czytelny, żeby czytelnik się też nie przestraszył tego, bo to nie było dla specjalistów, tylko dla przeciętnego czytelnika, żeby to dawało przyjemność. Więc żeby to mogło nastąpić, to trzeba było skończyć książkę mniej więcej do czerwca. I przyznaję, że to była oczywiście uzupełniana jeszcze później trochę, ale to była taka karkołomna droga, nic innego prawie nie robiłem, tylko czytałem, czytałem i pisałem na bieżąco, mając już w pamięci cały szkielet tego, jak to ma wyglądać. No ale jednak zastanawiając się wciąż, jak, po co, czy mam tu rację, czy nie. Książka szczęśliwie poszła później do recenzji wydawniczej, do dwojga specjalistów zacnych bardzo, z którymi też to jeszcze przegadałem. No ale była to, powiem szczerze, była to, była to wielka przyjemność, przygoda, no i trochę męcząca rzecz. To się jednak trochę odbiło. <laughs> Przyznaję, że się...
No, widać, widać, widać po tej, po samej książce ogrom pracy włożony i przez autora, i przez właśnie tutaj wydawnictwo ilustratora, także tak, zachęcamy na pewno do, do zakupu, do przyjrzenia się, no bo jest to faktycznie wiekopomne dzieło.
No, także, także był to i wydawnictwo, no to, nie, to, to niewątpliwie.